Kocham kino. Ej, uważaj! Sorka. Muszę jakoś usiąść. O, mam za dużo rzeczy. Dobra, może tak będzie wygodniej. Ciii. Hałasujesz! Przynajmniej wszystko pootwierane. Kate, jesteś niemożliwa. Daj mi to. Przełóż rurkę przez pudełko. I wsyp do pustej przegródki frytki. Genialne! No raczej. Wystarczy pomyśleć. Fryteczka i łyczek. Dzięki, Jake.
Bycie pod telefonem jest ryzykowne. Zwłaszcza jeśli macie w ręce pyszną przekąskę. Ewa dzwoni? Halo? Okej, powiedz, co się stało. Rady, które dajesz, są świetne, ale zobacz, ile cię kosztują. A! Ile ja rozmawiałam? To tyle z orzeźwiającej przekąski. Co za porażka. Chyba że właśnie miałam przebłysk geniuszu. Jeśli wyjmę słomkę, pokrywka może mi posłużyć jako uchwyt na loda. Zero roztopionych lodów na palcach. Może zacznij już jeść? Dokładnie tak.
Pizza ciepła, podusie mięciusie. Chyba coś pominąłem. Nie co dzień planuje się imprezki. Plastikowe talerzyki? Przecież dzisiaj kupowałem. Kanapa jakaś taka kanciasta. O, są. O! I co ja mam zrobić? Już to widzę. Każdy weźmie kawałek. I dodatki będą im spadały. Fu! Niektórzy nawet nie zakodują, że jedzą. Tak nie może być! Nie pójdę teraz do sklepu. Chyba że sam zrobię talerzyki. Mam sporo pudełek po pizzy. Nikt ich nie używa.
Można z nich zrobić wszystko. Kwadraciki będą podstawkami. Idealne. Trzymaj, David. Kiełba z oliwką. Uwielbiam. Widzicie? Żadnego bałaganu. Wzorowo zaplanowana imprezka.
Lubicie sobie poplotkować przy obiedzie. Nie wierzę, że to zrobiła. A jednak. Muszę sprawdzić, czy to prawda. Nie umyjesz rąk? No i co jeszcze powiedziała? Mmm, ale słone. Niech ktoś przyniesie jej serwetkę. Jest cała w tłuszczu. Nie, chyba tego nie zrobi. Nie na włosy. Hej! Co? Fu, ale ubrudzone. A kiedy pod ręką nie ma serwetek, trzeba wymyślić inne rozwiązanie. Proszę. Dlaczego sama na to nie wpadłam? Teraz nie musisz niczego dotykać. Użyteczne, prawda? Tak, dla siebie zrobiłam.
Ech, sprzątanie po imprezie jest najgorsze. Mieszkanie wygląda jak śmietnik. Do tego ktoś zostawił tu chipsy. Paczka prawie pusta. Ej, nie zamyka się. No dalej. Udało się. A? Darmowe chipsy? Nie! Uff. Uff. Nie marnuj chipsów, Adam. Że co? Chcecie zamknąć otwartą paczkę? To trochę jak origami. Teraz zwijajcie róg do dołu. Powoli, aż dojdziecie do tego miejsca. Widzicie? Włóżcie palce pod spód i obróćcie. Gotowe! Mów mi, chipsowy czarodziej. Już nic z tego nie wyleci. Wow! Ano?
Powinnaś spróbować, Oliwia. Uuu, kończę. Pora spróbować ciasto wiśniowe. Ale cudnie pachnie. Ej, upiekłam dla nas ciasto. Powąchaj to. Miodzio. Nie, dlaczego? E, no... Nie da rady. Przydałby się nożyk do pizzy.
Już prawie chwilkę. Wow! Ale jestem silna. Czyżby szczęście w nieszczęściu? Chyba mam pomysł. Weźcie zwykłe nożyczki i pokryjcie klejem jedno z ostrzy. Potem przyklejcie odłamany trójkąt i trzymajcie, aż wyschnie. Patrz na to. Teraz nic nie spadnie z pizzy. I odlatujemy, moi państwo. Piękniusi kawałeczek. Chcesz spróbować? O, ale zakrwawiony nóż. Nie mogę na to patrzeć. Mam nadzieję, że jesteś głodna. Może to odwróci moją uwagę. O nie, dalej ta krew. Ten kawałek wygląda pysznie. Popatrzcie na ten ściekający sos. Jak ja mam to zjeść? Właśnie tak. Co? Fu, ale z ciebie zwierzę. Nie ma szans. Moja spinka. To może zadziałać. Złapię cię w szpony, małe skrzydełko. Mniam. Pycha. A, co? Czy moje brudne ciuchy i buzia w sosie cię wystraszyły? A! To kurczakowy potwór. Co za cykor. O, co przegapiłam? O, przyniosłaś obiad. Tak, moje ulubione danie. Chrupiący kurczak. Spójrz tylko, a jak pachnie. Całkiem, całkiem. Ale brakuje czegoś bardzo ważnego. Będziesz uprzejmy pójść po keczup. O, ktoś dzwoni. O, cześć, Sofia. Masz, przyniosłem. Otworzę ci.
Serio? Mam wszystko dla niej robić? Ależ nie ma za co. Chyba zasłużyłem na jednego. Kolejny? Dobra. Zadowolona. Jest niemożliwa. Co to? Jestem osobistym keczupiarzem. A co powiesz na to? I wielki finał. Keczupu nigdy za wiele, prawda? Kończę. A teraz wszystko wstrząsamy. Co? Okej. W sumie to nie taki głupi pomysł. Nie trzeba polewać każdego keczupem. Dawaj to. W końcu ja wszystko zrobiłem. Soczysty. Mm, to naprawdę dobre. Dlatego tak bardzo je lubię. Niezła sztuczka. Dzięki. Keczup to doskonała przyprawa.